W jedenaście kolejce Betclic dwa ligi piłkarze Zagłębia zdobyli kolejne trzy punkty, pokonując na swoim stadionie G K S Jastrzębie jeden zero. Złotą bramkę w siódmej minucie doliczonego czasu gry zdobył strzałem z bliska Kacper Skóra. Poniżej znajduje konferencji prasowej trenerów. Nowym szkoleniowcem G K S-u Jastrzębie został pięćdziesięciodwuletni Krzysztof Górecko. W sezonie dwieście dwa trzy dwadzieścia dwadzieścia cztery prowadził I-ligowe Zagłębie Sosnowiec, gdzie poprowadził zespół w pięciu spotkaniach.
Standardowo dajcie znać. Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. ArcelorMittal Park. Przed nami konferencja prasowa po meczu jedenastej kolejki Betclic drugiej ligi, w której Zagłębie Sosnowiec podejmowało G K S Jastrzębie. Gospodarze zwyciężyli jeden do zera po golu Kacpra Skóry. To spotkanie oglądało z wysokości trybun cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt jeden widzów. Przechodzimy teraz do podsumowania tego spotkania. Jest z nami trener drużyny gości, pan Krzysztof Górecko. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o pomeczowy komentarz.
Więc tak, przede wszystkim gratuluję zwycięstwa czwartego z rzędu drużyny Zagłębia. Pną się w tabeli do góry. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Miło się tu wraca na ten stadion, bo miałem przyjemność tu przez parę miesięcy pracować. Więc tak, taki fajny powrót do historii. Natomiast sam mecz, no cóż, no, trochę szkoda, bardzo szkoda, bo ci młodzi, młodzi chłopcy znowu dzisiaj zostawili kawał zdrowia na boisku. Serducho, <clears throat> walczyli jak mogli. Potrafią grać piłkę, brakuje im naprawdę tego doświadczenia i to jest kolejny mecz, gdzie tracimy bramkę w doliczonym czasie gry. No, dzisiaj to chyba była ostatnia sekunda meczu, my już nawet nie wznowili po, po stracie. <clears throat> Dlatego ja mam szacunek dla chłopaków z G K S-u Jastrzębie, bo walczyli do końca i naprawdę y, brakło niewiele, żeby zdobyć punkt i urwać dwa punkty Zagłębiu. Y, no musimy ten zespół cały czas gdzieś bodźcować, motywować do tego, że mają y, trenować, grać, ponieważ y, oni sami wiedzą, że są bardzo młodzi i mają całą karierę przed sobą i tylko dobrymi wynikami mogą, mogą sobie tą karierę po-, poprawić i cały czas im to przekazujemy, mówimy, pracujemy coraz bardziej nad, bardzo mocno nad defensywą, <clears throat> bo tych bramek tracili sporo. No dzisiaj wyglądało to ciut inaczej, mimo tego, że <clears throat> ostatnie naście minut graliśmy w niedowadze, Bronili zupełnie przyzwoicie. Yy, oczywiście w trakcie meczu Zagłębie było zespołem zdecydowanie bardziej dojrzałym i, i w pierwszej połowie przeważali. Natomiast też nie wiem, jakby się ten mecz potoczył, gdyby zaraz na początku, no chyba to była najlepsza sytuacja dzisiejszego w ogóle całego meczu, gdzie nasz zawodnik no niestety, niestety spudłował z kilku metrów, ale takie rzeczy się zdarzają. To jest akurat chłopak, który pewnie jeszcze nie jedną bramkę strzeli. Także gratuluję zwycięstwa. Zagłębiu życzę wszystkiego co najlepsze, jak, naj, jak najszybszego powrotu do wyższej ligi, a my pracujemy dalej i mam nadzieję, że będziemy szybko punktować. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Czy mamy jakieś pytania? Jeżeli nie, dziękuję za pierwszą część konferencji.
Dziękuję bardzo.
Wrzesień ósmy dwa tysiące dwudziesty piąty. Wojciech Łobodziński został nowym trenerem Zagłębia. Szkoleniowiec podpisał roczny kontrakt z opcją przedłużenia na kolejny sezon.
Dajcie znać. Gotowi? Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu Zagłębie Sosnowiec G K S Jastrzębie. Jest z nami trener drużyny gospodarzy pan Wojciech Łobodziński. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Standardowo proszę o pomeczowy komentarz.
Nie wiem, co mam powiedzieć w sumie po tym meczu, bo tak już mam trochę siwych włosów, ale chyba po tym meczu to już będę miał ich dużo, dużo więcej. Wbrew pozorom, o właśnie tak powiem, wbrew pozorom graliśmy lepiej niż z L K S-em. Plan na mecz był dobry, poza tą jedną pierwszą sytuacją, gdzie byliśmy źle zaczęliśmy ten mecz, to jest jedyna sytuacja Jastrzębia w tym meczu. No i ten plan był dobry, bo, bo fajnie kreowaliśmy, graliśmy między linie, wchodziliśmy w pole karne. Oczywiście konkretów nam brakowało, brakowało nam bramki i takie mecze się będą zdarzały, że, że napędzało to to bronienie Jastrzębia. Grali bardzo ofiarnie. Czasami oczywiście, no ja to rozumiem, że, że bardzo grali na czas, przedłużali ten mecz, a my bardzo chcieliśmy wygrać, bez względu na to, czy graliśmy w niedowadze, czy w przewadze. Wprowadziliśmy kolejnych zawodników ofensywnych, dwóch napastników mimo grania w dziesiątkę, bo bardzo chcieliśmy ten mecz wygrać i byliśmy w tym meczu po prostu dużo lepsi, zasłużyliśmy na, na wyższą wygraną, ale yy, przestrzegałem piłkarzy przed tym meczem, ale niezbyt dużo, bo, bo, bo oni sami chyba wiedzieli, że te, ten moment meczu z L K S-em był słaby i jeszcze raz podkreślę, brawo dla drużyny, bo graliśmy dobry mecz, mimo wyniku takiego Tylko jeden zero w ostatniej akcji. Graliśmy naprawdę dobry mecz i powinniśmy go zamknąć wcześniej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania do trenera? Łukasz?
Mam pytanie, bo tak jak pytałem pana ostatnio o Bartosza Baronię, mówił pan, że go dłużej nie będzie. Czy coś więcej wiadomo, bo ja tak właśnie patrząc dzisiaj na drużynę, to chyba ta prawa pomoc to była takim, no nie, nie, nie może, że, że słabszym punktem zespołu, ale tam można było więcej oczekiwać, no bo Agbor wiadomo, trzy minuty tylko pograł, ale też chyba Igor Dziedzic, on widać było, że uciekał bardziej do, do lewej nogi jako lewonożny zawodnik i, i chyba on lepiej się czuł na, na lewym skrzydle, tam jak był też przestawiany z Linusem na momenty różne.
To po kolei. Jeżeli chodzi o, o Borunian, to ta, ten zabieg raczej jest nie, nieunikniony. Pytanie, czy on jest w stanie jeszcze dograć tą rundę, przynajmniej kilka meczów do końca. Tego nie wiemy. Jeżeli chodzi o, o Igora, no stawiajmy na tych młodych naszych chłopaków, naprawdę promujmy ich, dajmy im zaufanie. No jak no, mamy oprócz tam Matrasa i Szykawki, mam naprawdę młody zespół i, i, i to, że jedna, druga akcja mu nie wyjdzie, to, to, to mnie to nie interesuje. Mnie interesuje, żeby on robił pro-, progres i on dostanie ode mnie szansę i zaufanie w wielu meczach tego sezonu na pewno. Więc okej, Boruń by się przydał, ale, ale mamy to, co mamy i, i będziemy korzystać z tych młodych piłkarzy.
Dziękuję bardzo, Łukasz. Jeszcze jakieś pytania? Ktoś z Państwa? Jeżeli nie, dziękuję bardzo serdecznie.
Ja mam jeszcze pytanie.
A to bardzo proszę już.
Y, y, Najbliższy mecz z Podbeskidziem został przełożony. Jak to wpływa na plany? Czy pan się cieszy z tego, że on jest przełożony i będzie można popracować? Czy jednak wolałby pan grać, bo drużyna jest w formie?
Nie no, oczywiście, że wolałbym grać, bo e, no już to mówiłem przed meczem, że nie lubię przekładania meczów ze względu na nieobecność jednego młodzieżowca, więc e, oczywiście rozumiem Podbeskidzie, bo, bo to było związane pewnie ze zmianą trenera i chęcią e, popracowania dłużej. E, my sobie zrobimy grę wewnętrzną po prostu plus mecz rezerw i, i, i potraktujemy to jako normalny mikrocykl. E, tylko że dwutygodniowy, więc no, wpływu na to nie mamy. Później będziemy się zastanawiać, bo będziemy grać co trzy dni, jak, jak, jak podejść do tematu, a, ale na teraz e, pracujemy normalnie.
Dziękuję bardzo. Miłego wieczoru.
Dzięki.
Tak właśnie pomysł chyba było, jak tak pamiętam, chyba najmłodszy, najmłodszy skład od, od wielu lat w Zagłębiu. Musiałbym to wyliczyć, ale jak tak patrząc właśnie na...
Tylko rzecznik stary.
No, ładnie, na ten to...
W wieku trenera.
Tak,
<laughs>